Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zapraszam na zapiekankę gyros z patelni, czyli prostą i szybką zapiekankę obiadową. A tak naprawdę to oszukana zapiekanka, super wygodne danie na dni, gdy potrzeba szybkiego obiadu. Mało pracy, smaczny efekt. Co więcej, danie to otwiera pole do popisu dla wyobraźni, bo ja wprawdzie zaproponuję składniki i przyprawy, ale od razu dodam, że taką zapiekankę robię w co najmniej kilku odsłonach, choć ten dzisiejszy wariant też bardzo lubimy, inaczej bym go nie nagrywała. Obiad bardzo prosty, składniki również proste i ogólnie dostępne. Ostatnio mam więcej pracy niż zwykle, a wtedy, jak zawsze, szybkie obiady są w cenie. Ja w takie dni chętnie sięgam po przepisy około 20-minutowe. Pod koniec filmu wstawię link do e-booka z takimi właśnie obiadami. Zapraszam, zerknij, jeśli to brzmi jak temat także dla Ciebie. A nasza dzisiejsza zapiekanka z patelni może być też pomysłem na szybką kolację na ciepło. Jeśli zostanie, można podgrzać lub zjeść na zimno, także w roli przekąski na wynos. Serdecznie zapraszam do filmu, a przepis pisany i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zachowując kolejność czynności podaną w przepisie, obiad przygotujecie rzeczywiście bardzo szybciutko. Ja zaczynam od zagotowania wody na makaron i niech się już gotuje. W czasie, kiedy woda się gotuje, ja szykuję mięso. Odkrawam bardziej tłuste i nieładne części, po czym kroję w kostkę lub w kawałki na jeden kęs. I ja na jeden obiad biorę jakieś 500 gramów mięsa drobiowego. To mogą być piersi z kurczaka, bądź na przykład udka z kurczaka bez skóry i kości. Pokrojone doprawiam solą, pieprzem i przyprawą gyros. Ja wyjęłam 500 gramów udek drobiowych już pokrojonych jak do gyrosa i wstępnie doprawionych solą, suszonym czosnkiem i oregano. Zostawiłam je po prostu na noc w lodówce do rozmrożenia i widzę, że jeszcze tak do końca ten środek mi się nie rozmroził, więc po prostu rozdzielam kawałki i te ze środka układam z brzegu. Talerz odstawiam na bok, za chwilę mięso będzie dobre. Takie mrożenie mięsa w przyprawach z wyprzedzeniem to jeden z trików meal prepowych, z których bardzo często korzystam. Nagrałam kiedyś masterclassę na ten temat i wiem, że te triki cieszyły się Waszym zainteresowaniem, więc po prostu o nim przypominam. No dobrze, odstawiam na bok, a sama zajmuję się kolejnymi czynnościami. Makaron wkładam do gotującej się wody i gotuję w osolonym wrzątku zgodnie z czasem podanym na opakowaniu. Ugotowane po prostu odcedzam i zostawiam na sicie i zrobię to w międzyczasie, jak już się ugotuje, a w czasie, gdy on się gotuje, szykuję pozostałe składniki. W osobnym naczyniu szykuję sosik do zapiekanki, 3 łyżki keczupu, ja biorę ostry, 2 łyżki jogurtu lub skyru naturalnego i 1 łyżka majonezu, szczypta soli i czarnego pieprzu. Starannie mieszam. Sosik ma taką konsystencję. Odstawiam na bok. Zgrzewam głęboką patelnię z niewielką ilością tłuszczu. Na gorącą, ale nie dymiącą wkładam przygotowane wcześniej mięso. Co jakiś czas mieszając podsmażam na średnim ogniu, aż straci surowość i delikatnie się zrumieni. No i będę tu zaglądać i co jakiś czas mieszać, a w międzyczasie przygotuję już dodatki, czyli jedną średnią cebulę obieram, kroję w kostkę lub z grubsza siekam. I od razu tę cebulę dokładam do mięsa, mieszam i podgrzewam razem z mięsem. Paprykę myję, osuszam, usuwam gniazda nasienne i kroję w kostkę lub jakieś takie kostkopodobne kawałki.
Teraz dwa ogórki konserwowe u mnie z domowych zapraw, takie dwa większe, również kroję je w kostkę. I jeśli decyduję się na wariant z kukurydzą, a o taki zostałam dzisiaj poproszona, to osączam ją z zalewy i biorę mniej więcej pół takiej standardowej puszki kukurydzy. Do podsmażonego już mięsa dokładam pokrojoną paprykę, mieszam i daję jej jakieś 5 minut z mięsem. I niech ona się smaży, a ja w tym czasie na tarce o grubych oczkach ścieram 150 g mozzarelli. Biorę w kostce, bo jest twardsza. Ok. No i zawartość patelni w międzyczasie wygląda tak. Dokładam teraz ogórki i kukurydzę, mieszam. Wyrównuję od góry, wygładzając na przykład łopatką. Pachnie bardzo przyjemnie. I połowę przygotowanego wcześniej sosu wykładam teraz na tę wyrównaną zawartość patelni. Rozsmarowuję równiutko. Na sosie układam ugotowany i odcedzony makaron, skrapiam resztą sosu, posypuję siekaną natką pietruszki, u mnie suszona. Biorę łącznie mniej więcej jedną łyżkę, tutaj dam jakieś 3/4 i na koniec obkładam z wierzchu tartym żółtym serem i przypruszam resztą natki. Jak widzicie, taka zapiekanka z patelni to szybki i całkiem sprawny do przygotowania domowy obiad. Jak większość z nas, ja także doświadczam dni, gdy takie szybkie obiady są w cenie. Nie mam wtedy czasu ani na zastanawianie się, co by tu ugotować, ani na długie stanie w kuchni. No i na takie dni właśnie mam w zanadrzu pakiet sprawdzonych i lubianych przez nas obiadów. I tylko sięgam po któryś z nich. Przez lata tych naszych szybkich pewniaków trochę się zebrało. Wybrałam 14 według mnie uniwersalnych przepisów. Wszystkie do przygotowania w około 20 minut, wszystkie z dostępnych, niedrogich składników i wszystkie smakują każdemu w moim domu. I stworzyłam z nich e-booka, do którego link wstawiam poniżej. Zapraszam, zerknij, jeśli takie szybkie obiady to temat także dla Ciebie. Korzystając z okazji wszystkim, którzy już kupili, pięknie dziękuję za zaufanie i za fajne przyjęcie tego e-booka. Widziałam, że część z Was już zaczęła z nim gotować, nawet kolację, więc super, o to mi właśnie chodziło. Bo idea nie w tym, by tych pomysłów było dużo, ale by były sprawdzone, żeby gotowało się szybko i żeby wszystkim smakowały. 14 przepisów oznacza obiady na 2 tygodnie, a czasem i na dłużej, bo jeśli obiad jest smaczny, to można ugotować więcej, na przykład od razu na 2 dni. A przez te 2 tygodnie spokojnie przetestujesz gotowanie z szybkich przepisów i przekonasz się, czy idea takiego sprytnego podejścia jest dla Ciebie dobra. Sprawdź, jak to zadziała u Ciebie i oceń. U mnie takie rozwiązanie jest na wagę złota, więc zapraszam. Sięgnij po e-booka, ugotuj wybrane obiady i przekonaj się, czy w Twoim domu zadziała to tak dobrze jak u nas. Czego Ci gorąco życzę. No i dobrze, gotowe. Patelnię przykrywam i duszę przez około 15 minut na bardzo małym ogniu, do czasu aż ser się stopi i całość będzie gorąca. Przez ten czas ogarniam w kuchni, nakrywam do stołu lub wołam domowników, by nakryli i szykuję jakąś prostą sałatkę. Dziś super prosta, kapusta pekińska, którą wymasuję w niewielkiej ilości oliwy, ale serio, tylko tak dla smaczku, bo źródłem zdrowych tłuszczów będą tu pestki słonecznika i dyni i dokładam jeszcze brokułowe kiełki. Mieszam i odstawiam na bok. No i zaglądam do zapiekanki. Gotowa zapiekanka wygląda tak, pachnie zachęcająco, można podawać. Podaję na gorąco z surówką, na przykład z tej pekińskiej kapusty.
Porcjuję z pomocą łopatki, nakładam na talerz. Ona jest taka całkiem nawet stabilna, bo ser ładnie zespolił całość. Co mi się podoba w tej zapiekance, to to, że nie jest przesuszona, cały czas pod przykryciem, więc makaron jest pięknie wilgotny i właśnie nieprzesuszony. Na dnie jest taka niewielka ilość sosiku, który nakładam wraz z całą porcją na talerz i tak to się prezentuje. Nie jest to jakieś super fotogeniczne danie, ale pachnie super zachęcająco i my lubimy tę gorącą zapiekankę obłożyć porcją surówki i podawać w ten sposób. Ale na potrzeby filmu przygotuję jedną porcję z kapustą obok, żeby pokazać całe danie. Gorąca, pełna smaku zapiekanka makaronowa z mięsem i warzywami. Gotowa. Kosztuje. Serek ciągnący. Bardzo dobra. Ja wprawdzie wolę wariant z innymi dodatkami, ale o taką zostałam dziś poproszona, więc dostarczam. A inne warianty mogę nagrać w osobnych wideoprzepisach. Jeśli jesteście zainteresowani, dajcie po prostu znać w komentarzu pod filmem. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że wkrótce z niego skorzystasz. Przepis pisany, składniki, precyzyjny opis jak zawsze na blogu Skutecznie TV. Link jak zawsze w informacjach pod filmem, podobnie jak lista składników. Jeśli lubisz szybkie obiady, zapraszam do e-booka z szybkimi obiadami w 20 minut, link poniżej. No i możesz też zerknąć na oszukany kebab z kaszą jaglaną i kapustą, też szybki i smaczny. A ja dziękuję za uwagę, za dooglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, subskrybującym dziękuję za wsparcie, no i przepysznych zapiekanek z patelni Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i smacznego!